Witam Was. W internecie aż roi się od propozycji połączenia traw ozdobnych z bylinami albo bylin z trawami ozdobnymi, natomiast rzadko kiedy mogę oglądać jakieś ciekawe obrazki połączenia tej grupy roślin z krzewami ozdobnymi. No chyba tylko z hortensjami najczęściej jest to łączone. Ale krzewy liściaste, krzewy iglaste, przecież mamy całą gamę różnych fajnych gatunków roślin, które możemy wykorzystać właśnie w takich kompozycjach. I mam nadzieję, że ten film okaże się pierwszym z cyklu filmów właśnie w tym temacie, dlatego że tych gatunków mam naprawdę cały ogrom Wam do zaproponowania. W pierwszej kolejności wybrałam się do ogrodu Dagmary, do ogrodu, który już nieraz gościł na moim kanale i mam nadzieję, że wyciągnęłam z tego ogrodu takie perełeczki, które z powodzeniem będziecie mogli wykorzystać również u siebie w ogródkach. Tak więc zapraszam Was do obejrzenia tego krótkiego materiału, no i do usłyszenia kolejnym razem.
Ja strasznie ubolewałam, że weszłam do ogrodu Dagmary dopiero o tej porze roku i nie pokazałam go Wam wcześniej wiosną ani latem. No ale trudno, może w przyszłym roku mi się uda. Jesienią jest równie ciekawy. W pierwszej kolejności zobaczcie na tego bukszpana poprowadzonego na grzyba. Ja myślę, że jest już sam w sobie świetną dekoracją tego ogrodu, ale jeszcze ciekawsze będą te buki, które rosną po lewej jego stronie i rosną tam dwa te buki. Ja nie wiem, dlaczego nie nagrałam Wam, żeby pokazać, jak one są świetnie połączone, ponieważ jest to forma, która rośnie jako pendula, czyli się przewiesza i one są połączone jakby w taką bramę nad studnią. Coś niesamowitego. On w ogóle ma cały czas bordo kolor liści, a w tej chwili zmienia je właśnie na odcień taki pomarańczowo-czerwony. I tutaj widzimy bardzo popularną połączenie, czyli hortensję z trawami ozdobnymi, ale tuż obok widzimy świerka, który rośnie w formie takich właśnie żółwików. Jest on niewysoką odmianą i ma bardzo ładny niebieski kolor igliwia. Myślę, że warto również mieć go u siebie w ogródku. A tutaj już mamy tuję Danika i tutaj Wam pokazuję z innego punktu ogrodu rzut na tą tuję. One same w sobie rosną w formie kulistej, więc w ogóle nie wymagają od nas żadnej pielęgnacji, bo nawet nie trzeba ich w tę formę ciąć. I tutaj rosną sobie właśnie w towarzystwie miskantów. I tutaj płynnie przechodzimy sobie do berberysów. To jest berberys Teen Gold, to jest berberys, który będzie miał żółty kolor liści, jeżeli będzie rósł na stanowisku słonecznym. W ogóle musicie pamiętać o tym, że rośliny, które mają kolorowe liście, zazwyczaj wybarwiają je właśnie na stanowiskach słonecznych. Natomiast jeżeli będą rosły w cieniu, będą miały kolor tych liści zielony. Tutaj rośnie sobie w towarzystwie żurawek i z tyłu jest cyprysik. Obok, nad nim rośnie tulipanowiec. I tutaj macie właśnie przykład tego, jak berberys się nie wybarwił. To jest berberys bagatel. On jest z reguły berberysem, który ma bardzo ładny, czerwony, wpadający taki bordo kolor liści. Natomiast tutaj rośnie sobie pod tą brzozą i jest kompletnie zielony. Jeszcze obok niego rosną laweny, a z tyłu właśnie posadzone są miskanty.
A to jest właśnie ta perełeczka, którą chciałam Wam pokazać. To jest jałowiec Nana i on jest również formą dywanową, czyli rośnie bardzo nisko, gdzieś do 20 cm wysokości. To jest roślina, która bardzo fajnie nam zadarmi różne rejony w ogrodzie. Zresztą tutaj widać wyraźnie na tym obrazku. Natomiast Dagmara wbiła mocno patyk w grunt, wyciągnęła jedną gałąź tego jałowca i poprowadziła go ku górze i on po prostu zaczął się wspinać. Coś fantastycznego. Ja myślę, że to jest warte skopiowania. A tam po prawej stronie widzimy pęcherznicę Red Baron, która również znakomicie wygląda z trawami ozdobnymi.
A tutaj już widzimy jałowca Wiltonii. To jest odmiana jałowca, która rośnie bardzo niziutko, również dywanowo. To jest akurat jodła cis i również poprowadzony jest ten jałowiec na patyku. Tam z tyłu widzimy miskanta i świerka. A tutaj mamy tuję ciętą w taką spiralę. I tam już zaczynają się rozplenice. Przejdziemy sobie tędy, bo tutaj można z powodzeniem chodzić po tym jałowcu, tak jak powiedziałam wcześniej. I tutaj mamy już wszędzie rozplenice i to są różne odmiany, chociaż tu jest chyba tylko mołdry, albo również i hamel. Jakaś sosna, tutaj świerk i również z tamtej strony sosny. Tutaj Dagmara w tej chwili tnie swoją wierzbę. Tak więc musicie wybaczyć bałagan, chociaż uważam, że on jest oznaką tego, że człowiek w dalszym ciągu jeszcze wychodzi do ogrodu i pracuje. I tu mam jakiegoś jałowca poprowadzonego na bonsai. I brzuska Youngi. Ona również bardzo dobrze wygląda wśród traw ozdobnych i bylin. I również tutaj mamy świerka konika. I tutaj już żegnam się z Wami z tego miejsca. Mam nadzieję, że film okazał się interesujący na tyle, że wykorzystacie coś z tych rzeczy u siebie w ogrodzie. Do zobaczenia kolejnym razem.